To jest podcast Przystanek na Gadanie, odcinek pierwszy. Cześć, witam Cię w pierwszym odcinku podcastu. Dzisiaj opowiem Wam krótko o tym, kim jestem, dlaczego zdecydowałem się nagrywać ten podcast i o czym tak naprawdę on będzie. Nazywam się Piotrek Michalski, mam dwadzieścia pięć lat. W tym roku kończę studia na S G H. Podróżuję od dwa tysiące czternastego roku. Od tego czasu zwiedziłem ponad trzydzieści krajów, większość autostopem. Przez prawie trzy lata prowadziłem blog podróżniczy tak daleko od domu. Napisałem na nim ponad sto tekstów, kilkanaście razy występowałem na scenie, opowiadając o swoich wyprawach. Raz nawet trafiłem do T V P i Czwórka Polskie Radio. Najbardziej w podróżach cenię poczucie wolności, spokój, brak pośpiechu, naturę, góry, poznawanie kultur i obyczajów. Co roku staram się spędzić w podróży około czterdziestu do pięćdziesięciu dni. Najchętniej jeżdżę w mniej poznane miejsca, z dala od turystycznych atrakcji. Chociaż takie miejsca też czasem odwiedzam i bardzo je lubię. O czym będzie ten podcast? Tematyka podróżnicza podcastu będzie się często różnić. Będę w nim opowiadał o swoich podróżach, przemyśleniach. Będę dzielił się też praktyczną wiedzą. Chciałbym robić wywiady z innymi podróżnikami, specjalistami w danych dziedzinach, aby zasypać Was jak najciekawszą treścią i na maksa merytorycznymi wskazówkami. Dlaczego robię to w formie podcastu? Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach jest za dużo pisanych treści i ciężko jest rzetelnie przeczytać cały artykuł. Podcastu można słuchać w drodze do pracy lub na uczelnię, leżąc na kanapie czy prasując koszulę. W tej formie będę w stanie też wyrazić swoje emocje i będziecie mogli mnie poznać trochę bliżej. Zastanawiam się, o czym chcielibyście usłyszeć w następnym odcinku. Rozważam trzy opcje. Temat numer jeden. Dwa oblicza Jordanii. Dlaczego większość z nas ma złudne wrażenie o tym kraju? Temat numer dwa. Islandia zimą kontra Islandia latem. Kiedy lecieć? Temat numer trzy. Kazachstan, kraj jednego człowieka, relacja z podróży. Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Do usłyszenia w następnym odcinku.